Właśnie mija 50 lat od pierwszego, a zarazem ostatniego zwycięstwa reprezentacji Polski w piłce nożnej nad Anglią. Dokładnie 6 czerwca 1973 roku biało-czerwoni w Chorzowie w meczu eliminacji Mistrzostw Świata pokonali Anglię 2-0. Z tej okazji mam przyjemność gościć w studio Canal Plus Sport uczestnika tamtego historycznego wydarzenia, pana trenera Leszka Ćmikiewicza. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Panie trenerze, tak jak wspomniałem, było to jedyne zwycięstwo w historii Polski nad Anglikami. Proszę mi powiedzieć, jak pan uważa, czy nie leży nam reprezentacja Anglii, czy po prostu Anglikom pasuje grać z Polakami? A może prawda jest jeszcze gdzie indziej?
Ja tak, sedno tej mojej odpowiedzi będzie leżało w wyniku meczu z Anglią i w konfrontacji również z drużyną Walii, która w pierwszym spotkaniu pokonała nas gładko 2-0, bo nie przyjęliśmy walki. I Anglicy i Walijczycy wiedzieli, z Polakami trzeba grać, trzeba trochę podoszczyć grę, taki twardy kontakt i łatwo na pewno zwyciężymy. Mocno się dziwili, kiedy po meczach zapytali się, jak to się stało, że Polacy grają taki futbol angielski, twardy, kontaktowy. I okazało się, Jacek im wytłumaczył, że dużo podglądał, Jacek Moch oczywiście, że dużo podglądał drużyny Anglii i Walii i mówi, że Polacy się bardzo szybko uczą.
Przypomnę, że graliśmy z Anglikami 19 razy i to chorzowskie zwycięstwo było jedynym. 7 meczów zakończyło się remisem, a przegraliśmy aż 11 spotkań.
Ale trzeba uznać klasę również przeciwnika, przecież to jest mistrz świata z 66 roku i nawet musiałbym się pokusić, ilu zawodników grało na Mistrzostwach Świata.
Tak, było ich trzech.
Trzech, tak.
Tak, był Martin Peters, był Alan Ball i trzeci to kapitan zespołu Bobby Moore.
Bobby Moore, no tak. Ale trzeba uznać klasę tych drużyn angielskich, nawet i do dzisiaj, prawda?
Panie trenerze, losowanie eliminacyjnych grup Mistrzostw Świata w 1974 roku. Polska trafia do grupy piątej, grupy składającej się z trzech drużyn. Gramy z Anglikami, tak jak pan wspomniał, mistrzem świata z 1966 roku. My jesteśmy mistrzami olimpijskimi z 1972 roku i z Walią.
Pamięta pan, jak oceniano wtedy szanse biało-czerwonych na awans? Przypomnijmy, że awansowała tylko jedna drużyna do finałów, że w ogóle Europa miała tylko 8 miejsc. Tak dla porównania powiem, że w Katarze aż 13 zespołów z Europy uczestniczyło, więc no, sztuką było dostać się do finału w 1974 roku. Jak kibice oceniali szanse, jak piłkarze? Proszę powiedzieć.
Ja myślę, że najbardziej zadowolona była Anglia z tego losowania, no bo to rywal z wysp, Walie, znali się bardzo dobrze, że Walijczycy grali przecież w klubach angielskich, ale nie przedstawiała jaka drużyna Walii, nie przedstawiała, bo ona nic nie, w sumie nie zdobyła nic. W historii całego futbolu to chyba nie wiem, czy no, grali na Mistrzostwach Świata w 58 roku, no ale Anglicy to była potęga, a my Polacy to mistrzowie olimpijscy.
Tak, w 1958 roku.
Co mistrzowie olimpijscy? To był mistrz olimpijski, to dostał tylko przepustkę do tego futbolu profesjonalnego, więc nie traktowano nas poważnie.
Ale wy sami wiedzieliście, że jest jakaś szansa na zwycięstwo w tej grupie.
No pomału trzeba było przekonać takie rozmowy i trenerów, i asystentów naszych. Trenerzy chcieli nas przekonać, że to nie ma co zwieszać głów jeszcze przed meczem. Po meczu porozmawiamy, ale trzeba dać z siebie wszystko. Zresztą pamiętam odprawę trenera Górskiego, który mówił, że musi wyjść na boisko, musi wyjść drużyna. Jeden za drugiego powinni walczyć. Wtedy zobaczymy w tej konfrontacji, ale tak po męsku walczyć. I wtedy zobaczymy w tej konfrontacji, kto jest lepszy. A jeżeli będą lepsi Anglicy, uznamy głowę, ale myśmy szanowali przeciwnika, no bo to jednak, co by nie mówić, Anglicy to czołówka światowa.
Przypomnę sytuację w grupie, jaka była przed tym spotkaniem Polska-Anglia w Chorzowie. Przypomnę też, że za zwycięstwo dawano wtedy 2 punkty, a za remis 1. Mecz Polska-Anglia w Chorzowie był czwartym w tej grupie. Najpierw Anglicy grali z Walijczykami, u siebie zremisowali 1-1 na Wembley, wygrali w Cardiff 1-0. Walia pokonała Polskę też w Cardiff na Ninian Park 2-0.
2-0.
Zatem sytuacja w grupie była następująca. Walia 3 punkty, Anglia 3 punkty, Polska bez punktu. Sytuacja, mówiąc delikatnie, nieciekawa.
Żeby się liczyć, trzeba było wygrać ten mecz z Anglikami.
Panie trenerze, lubił pan grać na Stadionie Śląskim w Chorzowie?
O, pewnie, że lubię. To jest niesamowite wrażenie. Niesamowite. To już jest Jak 100 tysięcy, bo tak niektórzy mówią, że 130 tysięcy było na tym meczu, ale jak 100 tysięcy zaśpiewa, 100 tysięcy gardeł, to człowiek, już mamy już przewagę psychologiczną nad przeciwnikiem, bo oni się czegoś takiego nie spodziewali, że taka atmosfera nie było, będzie panowała na tym meczu. Nie było słychać w ogóle hymnów, tam orkiestra grała hymny, a to jak 100 tysięcy gardeł zaśpiewało, to człowieka tak unosiło w powietrzu. Ja już byłem taki, no jak mogę zawieść tyle ludzi? Oni tu przyjechali zobaczyć, jak my Polacy gramy. Nie możemy, my będziemy grali tylko o zwycięstwo.
Czyli ten kocioł czarownic, jak mówiono o Stadionie Śląskim, to nie był przypadkowy przydomek.
No nie, no to poległy tam wielkie sławy przecież na tym stadionie. To niesamowite wrażenie, ale to dzięki kibicom i za to im trzeba podziękować.
Przeanalizujemy składy obu zespołów. Anglicy, mówiliśmy już o tym, że grało trzech mistrzów świata, że był Ball, że był Peters, że był Moore. Peters w międzyczasie zmienił nawet barwy klubowe, bo był mistrzem świata jako zawodnik West Hamu, a jak grał z Polską, to już reprezentował Tottenham. No ale było jeszcze kilku wielkich piłkarzy. Przyznam szczerze, że jak czytam te nazwiska, to mi ciarki po plecach przechodzą, bo to był Peter Shilton, bo to był jeszcze Emlyn Hughes, był McFarland, był Alan Clark w ataku, był Colin Bell z Manchesteru City, Martin Peters, tak.
Shilton w bramkach, McFarland, Peters.
Nie baliście się tych nazwisk?
To wspaniałe nazwiska, ale nazwiska nie grają, wie pan, no to jest ustawienie, to dużą rolę odegrali trenerzy, że nas tak psychicznie nas nastawili i ta publiczność, która nas wspomagała, o której powiedziałem, że będziemy grali dla nich o zwycięstwo za takie zachowanie, a jednocześnie mając tą psychiczną przewagę, bo przecież ten stadion wrzał od pierwszej do ostatniej, aż do zakończenia meczu. W Polsce to były czasy, dzisiaj to mamy nawał transmisji i co godzinę nie wiadomo co oglądać, a wtedy to nam wydarzenie takie jak mecz Polska-Anglia, to się czekało miesiącami, latami się czekało na takie wydarzenie, więc kibice ściągali na stadion ze wszystkich stron. Samochody, autobusy z flagami Polski, ale również z nazwami miejscowości, skąd jadą, dążyły na stadion, żeby tam się wykrzyczeć przez 2 godziny i za to jesteśmy im bardzo wdzięczni.
No to jeszcze krótka analiza składu reprezentacji Polski. Moją uwagę zwrócił na przykład występ debiutanta Krzysztofa Rześnego ze Stali Mielec, a posadził trener Górski na ławce Antoniego Szymanowskiego, który już był mistrzem olimpijskim. Pamięta pan, skąd mogła się wziąć taka decyzja?
No nie pamiętam tam, ale sądzę, że podejrzewam, gdybyśmy popatrzyli na ten skład, to mamy tak 4 zawodników ofensywnych, czyli Włodek Lubański, Deyna, Gadocha i Banaś i 6 zawodników w obronie. Te proporcje musiał trener zachować i widać, że trochę było w tym ustawieniu tego składu trochę asekuracji.
Tak, na ławce rezerwowych usiedli Zygmunt Maszczyk i Henryk Kasperczak, a grał najmłodszy w drużynie Jerzy Kraska. To też moim zdaniem taka pewnego rodzaju niespodzianka.
No ale Jurek słynął z bardzo dobrej gry defensywnej, z destrukcji. Jurek był taki zawsze w cieniu zawodnik, ale od czarnej roboty.
No to jeszcze jedna taka zagadka, małe zaskoczenie. Grzegorz Lato na ławce rezerwowych, chociaż nieco wcześniej został królem strzelców polskiej ekstraklasy, a gra w podstawowym składzie Jan Banaś, najstarszy w drużynie 30-letni. To było zaskoczenie dla pana?
Trener nie za bardzo na początku wierzył w Grzesia. Grzesio Lato przekonał trenera dopiero po powrocie, jak żeśmy wracali z tournée po Stanach Zjednoczonych i trener go nie zabrał do Stanów Zjednoczonych, ale doleciał do nas do Warny na mecz z Bułgarią. Bułgarzy byli tacy mocno zawiedzeni, że nie pojechali na olimpiadę i uważali, że ten medal olimpijski, który my Polacy wywalczyli, to oni to mogli spokojnie wywalczyć. I to im się należało, dlatego bardzo chcieli zrewanżować się i żeby pokazać, że to im się należy. Natomiast Grzesiek Lato dołączył tam, a myśmy zagrali bardzo dobry mecz. To nie tylko Grzesio wykończył dwie sytuacje bardzo, bardzo fajnie i tym przekonał Górskiego i zdobył już na stałe miejsce w drużynie.
3 tygodnie przed meczem z Anglią zagraliście towarzysko we Wrocławiu z Irlandią. Po dwóch bramkach Lubańskiego wygraliście 2-0. Myślę, że to był taki dobry prognostyk przed meczem z Anglią, bo przecież Irlandia to też wyspiarze.
No tak, szukaliśmy, podobna sytuacja, szukaliśmy przeciwnika, z którym będziemy grali. Podobna była sytuacja przed wyjazdem na mecz na Wembley, przecież zagraliśmy z Holendrami i tam w Holandii zremisowaliśmy 1-1. Czyli to takie znamienne, że to się przeniosło na mecz z Anglią.
Mecz z Anglikami rozpoczął się dla nas rewelacyjnie. 7. minuta spotkania. McFarland fauluje Lubańskiego. Jest rzut wolny. Odległość od bramki Shiltona około 25 metrów, ale piłka blisko linii bocznej boiska. Podbiega do niej Robert Gadocha i
I strzela na bramkę, ale nie wiadomo, kto teraz dobił, czy to byłaby bezpośrednia piłka i wpadła do bramki, nie sądzę. Tam nogę włożył Banaś, ale jeszcze Bobby Moore tam. I być może, że Bobby Moore miał też udział, bo ta piłka tak się nie mogła odbić w kozioł, jak Robert strzelił i wpaść prawie w same okienko. To jest niemożliwe. I odnośnie pierwszej bramki, to do dzisiaj nie wiem, kto to strzelił. Czy to Banaś, czy Gadocha, ale tak z mojego punktu widzenia to strzelił Banaś.
Ja oglądałem ten mecz po raz kolejny przed spotkaniem z panem i Jan Ciszewski w swoim komentarzu powiedział, że bramkę na spółkę strzelili Banaś z Ćmikiewiczem.
I Ćmikiewicz, tak, ja to też...
Pan był niedaleko, ale na pewno to nie była pana noga.
Nie, na pewno nie.
To już skoro jesteśmy przy Ciszewskim, no to chciałem zapytać, bo on komentując ten mecz dla telewizji powiedział, że przechodzi na komentarz radiowy, bo Anglicy grali w żółto-niebieskich strojach, Polacy w biało-czerwonych, a wielu kibiców oglądało mecz w biało-czarnych telewizorach, więc nie wszystko dokładnie widzieli. Ale nie będę pytał o te stroje, bo Ciszewski też dużo mówił na ten temat, że Anglicy nie chcieli się zgodzić, a to Polacy wybierają stroje, no i nie skończyło się żadnym kompromisem. Natomiast chciałem zapytać, kim był Ciszewski dla piłkarzy ówczesnej reprezentacji? Czy był tylko dziennikarzem i komentatorem, czy kimś więcej?
Nie, Janek to był guru przecież, wiadomo, kibice go bardzo lubili, kibice go podziwiali. Trafił na moment, kiedy nasza reprezentacja zaczęła grać, zaczęła odnosić sukcesy, a on przy okazji tych sukcesów również był znany w całej Polsce. Kibice go kochali, bo wiedzieli, że jak Janek Ciszewski prowadzi mecz, to będzie to mecz reprezentacji na dobrym poziomie i reprezentacja wygra, bo tak się zawsze kojarzyła reprezentacja trenera Górskiego.
Sędzią tego spotkania był Austriak Paul Schiller. Chciałem zapytać, czy wtedy nazwisko sędziego, czy narodowość sędziego, czy to Niemiec z NRD, czy z RFN-u, czy Rosjanin, Anglik, czy Francuz, czy to zajmowało piłkarzy, czy po prostu graliście i nie przejmowaliście się, kto ma gwizdek w ustach?
Nie mieliśmy żadnych zastrzeżeń do sędziego.
Panie trenerze, prowadzimy 1-0. Wszyscy spodziewają się kontrataku, jakiegoś hurra ataku Anglików. Tymczasem nic takiego się nie dzieje. Wszystkie akcje gości, fakt, że mieli lekką przewagę, są rozbijane przez albo pomocników reprezentacji polskiej, albo obrońców. Wszystkie dośrodkowania padają łupem Jana Tomaszewskiego.
Na czym polegała taktyka trenera Górskiego?
No, z samego ustawienia powiedzieliśmy, że jednak trener Górski poświęcił trochę więcej, większa ilość zawodników była destrukcyjna i dlatego Anglikom się było trudno przebić. Dużą rolę również odgrywało to, że nas niosła ta publiczność każdy odbiór piłki to był niesamowite wrzenie na tym. To nas mobilizowało do walki z tymi Anglikami, a ich mogło ich wiązać, ten doping. To jest taki, nie wychodziło im wszystko i trudno im się było pozbierać. Nagle rośnie, jest sytuacja z bolem, która też dobija, destrukcyjnie wpływa na zachowanie się zawodników angielskich. Oni byli wściekli tak niesamowicie, że oni komentowali ze sędzią, dlatego chwaliłem sędziego, że bardzo ładnie się zachowywał, że nie uległ presji Anglikom. Oni cały czas komentowali każdy faul, że im się to należało, że to Polacy faulowali, a to nie oni. Była również i taka konfrontacja ze sędzią, <laughs> kto jest tutaj, a sędzia wygra, bo był dobrym sędzią, no po prostu.
Mhm. Czy pamięta pan, czy trener Górski jakieś specjalne zadania wyznaczył panu w tym spotkaniu?
Nie, nie miałem specjalnych zadań. Wszyscy mieliśmy, jak powiedziałem, na odprawie. Trener powiedział, prosił nas, żebyśmy byli jedną drużyną, żeby była jedność, żebyśmy walczyli jeden za drugiego, że klucz zwycięstwa to będzie w walce z Anglikami, w pojedynkach 1 na 1, żeby tych pojedynków 1 na 1 nie przegrywać.
Do przerwy prowadzimy 1-0. Jaka jest atmosfera w szatni, co mówi trener Górski, jak zachowują się piłkarze, no bo na pewno jeszcze nie ma euforii, nie ma jakiejś wielkiej radości, bo to dopiero połowa drogi.
I tak Górski powiedział, że 1-0 może się okazać, że za mało, panowie, że musimy grać na całego i jak się uda, to strzelić drugą bramkę.
A mieliście wtedy w szatni taką osobę, którą dzisiaj nazywa się takim atmosfericzem, który tak potrafił rozładować atmosferę, żeby nie było takiego zbyt dużego napięcia.
No, myśmy ze sobą rozmawiali. Adaś Musiał był takim dobrym duchem całej drużyny. On potrafił jedno słowo, dwa słowa powiedzieć. Chłopaki, może coś bardziej dosadnego, bardziej brzydkie słowo, ale potrafił to powiedzieć i zmobilizować drużynę. Włodek był inteligentny, bo to Włodek był kapitanem tej drużyny. I bardzo inteligentny chłopak i też w krótkich słowach potrafił zmobilizować drużynę.
Druga połowa lepiej dla was nie mogła się zacząć. Pierwsza, druga czy trzecia akcja i prowadzimy 2-0.
Znamienne było i bardzo istotne to, że Jacek Moch na odprawie wyłapał zachowanie Bobby Moore'a, kapitana drużyny. To on chyba był kapitanem, przepraszam, jeżeli się mylę, ale wyłapał to, że Bobby Moore bardzo lubi jako ostatni zawodnik, bo grał ostatniego stopera, że wyprowadzając piłkę w momencie ataku lubi prawą nogą grać pod siebie, tak, czyli tak prawie do środka.
Tak.
I to Włodek pięknie to wykorzystał, Włodek Lubański. Włodek bardzo inteligentny <laughs> człowiek, zapamiętał to i tak padła druga bramka. Shilton znowu był przyjazny dla polskiej drużyny, bo Włodek z małego kąta wprowadzał w piłkę w pole karne i Shilton zostawił mu kawałek miejsca przy bliższym słupku, czego bramkarza zawsze będziemy rozliczali za strzały tego i nie powinien puścić bramki na bliższy słupek. A Włodek mu strzelił, odbiła się od słupka pięknie. W najlepszym momencie, początek drugiej połowy prowadzimy 2-0.
Można powiedzieć, że ten słynny bank informacji zadziałał, bo to wiele się mówiło wtedy, że jesteśmy tacy nowatorzy.
No tak, no tak. No ale euforia była i w drużynie, już byliśmy pewniejsi, bo to już mamy przewagę dwóch bramek, ale i na trybunach szał.
No ale kilka, kilkanaście minut później ten nastrój trochę opadł, bo kontuzji doznał Włodzimierz Lubański po starciu z McFarlandem.
Tam nie było żadnego kontaktu z McFarlandem. Owszem, McFarland padł, bo on później na Wembley też i trzymał Grześka, przecież go łapał. I był takim złym duchem tej reprezentacji. Polacy go nienawidzili, ale on nie miał kontaktu. On zresztą widać taki moment, kiedy on podchodzi do Włodka Lubańskiego, który leży i zwija się z bólu, a on mu mówi, tłumaczy, mówi, czemu ty tu leżysz? Przecież ja cię nawet nie dotknąłem, czy udajesz? No udawał tak, że Włodka straciliśmy po tej...
Na 3 lata. Reprezentacja straciła go na 3 lata.
Straciliśmy na 3 lata, ale straciliśmy i lidera w zespole. I teraz zmierzam do tego, <laughs> że Kazio Górski przygotował, przepraszam, trener Górski przygotował sobie zespół tak, że miał na każde miejsce, wszedł w miejsce Włodka Lubańskiego, wszedł Szarmach i ta nasza drużyna nie straciła, nawet zyskała, bo przecież Szarmach był bardzo dynamiczny, wspaniale grał głową.
Ale w meczu z Anglią Lubańskiego zastąpił Jan Domarski.
Jan Domarski miał, to była uznana klasa, ja się bardzo ładnie się potrafił utrzymać przy piłce, bardzo dobrze się zastawiał, super się zastawiał. I taki zawodnik był potrzebny, żeby utrzymać się, żeby nie dać przeciwnikowi szans na to, żeby ciągle atakowali nas.
Czy gdy widział pan zwijającego się z bólu Lubańskiego, podejrzewał pan, że to może być jakiś poważny uraz od razu?
Nie, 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 nie. Ja też myślałem, że to on w kontakcie z McFarlandem, że ten go gdzieś tam go trącił. Później się dopiero okazało, że to kontuzja, trzasło mu kolano, nie wytrzymało. Szkoda bardzo.
Ja z przerażeniem patrzyłem, jak udzielano Lubańskiemu pomocy, bo nie było żadnych noszy. Właściwie koledzy i porządkowi znosili go jak taki worek kartofli. No ale takie były wtedy zwyczaje. Tak samo go wnoszono do karetki pogotowia bez pomocy jakichkolwiek noszy.
No, cała kontuzja Włodka to jest na inny program. 3 lata się leczył, niestety zabrakło. Przecież tego chłopaka można było sprzedać do każdego klubu w Europie za duże pieniądze. Nie mógł wyjechać, bo był takim idolem młodzieży w Polsce i nie można go było sprzedać za dolary. A w momencie, kiedy odniósł kontuzję, zabrakło tych dolarów, drobnych pieniędzy na to, żeby mu zrobić dobrą operację, żeby mu zapewnić dobrą opiekę lekarską.
Wracamy do sportu, na boisko. 77. minuta spotkania. Leszek Ćmikiewicz ma naprzeciw siebie dwóch rywali, Martina Petersa i Alana Bola. Efekt jest taki, że Bol dostaje od sędziego Schillera czerwoną kartkę. Jak do tego doszło?
Już od razu powiem, że nagrody fair play za to nie dostanę, ale chciałem sprowokować Bola, bo bez przerwy miał problemy i z decyzjami sędziego. Nie zgadzał się z nimi po prostu i głośno protestował. Widać było, że już jest na granicy wybuchu, a ja stałem koło niego i się <laughs> śmiałem z niego, pokazywałem, ale nie zrobiłem mu nic, ani go nie dotknąłem. Śmiałem się po prostu. Stałem koło sędziego i z niego tak <laughs> pokazałem, że on nic nie wskóra. I facet nie wytrzymał. Chwycił mnie za gardło, dusił, on się sprzeciwiał sędziemu, a sędzia tutaj stał koło nas, to wszystko widział, jak on mnie dusi. No co miał zrobić? Musiał go wyrzucić.
Sprowokowałem go, mówię, nagrody fair play nie dostanę, ale osiągnąłem <laughs> skutek swój.
Ale Anglicy grając i w 11, a potem w 10, chociaż starali się bardzo, nie stworzyli ani jednej stuprocentowej okazji. Specjalnie oglądałem z taką uwagą to spotkanie i naprawdę Jan Tomaszewski wykonywał swoje obowiązki tak jak należy, ale specjalnie się nie spocił.
No tak. Byliśmy w tym meczu od Anglików lepsi i przejdziemy do historii zapewne polskiej piłki nożnej czy historii Stadionu Śląskiego, bo to wydarzenie no, miało swoją wagę i miało wagę również i historyczną.
Tak, mecz zakończył się wynikiem 2-0. Pamięta pan, jak świętowaliście to zwycięstwo?
Wie pan, że nie? Pamiętam po Wembley, że żeśmy świętowali, ale tutaj po mistrzostwach chyba nie, bo zaraz ligowe mecze były. Nie, bo to czerwiec, to nie było koniec sezonu, to jeszcze trzeba było grać w lidze.
Tak, tak.
Nie, nie było świętowania.
A czy PZPN przewidział jakieś premie? Wiedzieliście, o co gracie? Bo to takie popularne pytanie zawsze. Co za zwycięstwo, panie trenerze, co za zwycięstwo, panie prezesie?
Nie, bo się nikt nie spodziewał chyba. Nikt o to nawet nie walczył i o tym nie wspomniał. Bo <laughs> to była niespodzianka, ale niespodziankę, ja nie przypominam sobie, żebyśmy jakichś dużych pieniędzy, duże premie dostali.
No bo nawet po tym zwycięstwie 2-0 nad Anglią w Chorzowie tabela przedstawiała się następująco. Pierwsza Walia, druga Anglia, a Polska cały czas trzecia, czyli ostatnia.
No tak, więc mówię, że nikt nie spodziewał się, więc ktoś, kto by chciał rozmawiać na temat premii, upomniał się, byłby uważany za może za chorego. No.
Ile razy oglądał pan to spotkanie na powtórkach?
Przyznam się szczerze, że nigdy całego meczu. Nie, rzadko wracałem do tych sytuacji. Tam raczej poświęcone fragmenty publiczności, kiedy pokazywali publiczność, bo to na pewno robi wrażenie, na pewno bramki, na pewno kontuzja Włodka Lubańskiego, która tak bardzo mi utkwiła w pamięci jako przestroga, że jak nie zadbasz o siebie, kolego, to nikt o ciebie więcej nie zadba w tym kraju.
To ja tylko tak podsumuję, że po tym zwycięstwie nad Anglią Polska wygrała z Walią 3-0 w Chorzowie, zremisowała na Wembley z Anglią, co oznaczało historyczny awans do finałów Mistrzostw Świata w RFN, gdzie zajęliśmy trzecie miejsce, a Anglicy, Francuzi, Hiszpanie, Belgowie mundial w RFN oglądali w telewizji.
To były piękne czasy, piękne.
A może wrócimy jeszcze, przecież mamy dobry zespół.
No zapytałbym, kiedy następny raz pokonamy Anglię, ale nawet nie wiemy, <laughs> kiedy z nią zagramy.
Ale może potrzebny będzie taki trener Górski drugi, który przywróci blask polskiej piłce nożnej. Wszystko jest możliwe.
Wszystko jest. Bardzo dziękuję, panie trenerze, za rozmowę i przypomnienie tego historycznego wyczynu polskich piłkarzy.
Również dziękuję.